Lamy z Panamy mówią witamy. Osoby, które zaglądają czasem na mój profil na Facebooku, znają tam taki cykl, który, który tam zamieszczam, takie mini kalendarium. Codziennie pojawiają się w nim wpisy zawierające od pięciu do dziesięciu dat i krótkich, takich jednozdaniowych opisów wydarzeń, które w danym dniu miały miejsce. To historyczne ciekawostki z pominięciem martyrologii wojennej. Łatwiej w nich usłyszeć, że w danym dniu na świat przyszedł jakiś znany aktor, czy też, nie wiem, grupa The Beatles wydała debiutancki album, niż dowiedzieć się, że banda U P A wymordowała, nie wiem, mieszkańców wioski na, na Wołyniu. E, takie są te moje fakto-newsy historyczne. E, ilustrują je obrazki mocno lub luźno powiązane z poruszanymi aspektami. Mam nadzieję, że i Wam tutaj na kanale spodoba się adaptacja tego w formie takich krótkich, ilustrowanych takimi, takimi obrazkami podkaścików. Coś takiego rusza dzisiaj, potrwa przez najbliższy rok, także, także będziecie skazani na takie, ci, którzy mają ochotę oczywiście, bo nic na siłę. No ale przechodzimy do sedna sprawy, żeby to nie wyszło takie długie, zazwyczaj to będzie tylko przywitanie, bez zbędnych wstępów i kilka, kilka takich istotnych, istotnych dat i wydarzeń, które miały miejsce w Polsce i na świecie. No więc dzisiaj pierwszego kwietnia, jak wiecie, a pierwszego kwietnia tysiąc dwieście czterdziestego pierwszego roku podczas pierwszego najazdu mongolskiego na Polskę po połączeniu sił tatarskich pod Krakowem Batu Chan, który dowodził nimi, ruszył na Śląsk. Tam narobił trochę, trochę młynu, no ale o tym usłyszycie w dniach kolejnych. pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku król Jan drugi Kazimierz Waza złożył w katedrze lwowskiej śluby, obierając Matkę Bożą za patronkę i królową Polski oraz zapowiedział walkę z najazdem szwedzkim aż do zwycięstwa. Od pierwszego kwietnia e, tysiąc sześćset osiemdziesiątego pierwszego kwietnia tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku święty cesarz rzymski Leopold pierwszy Habsburg zawarł z królem Janem trzecim Sobieskim przymierze skierowane przeciwko Imperium Osmańskiemu. Umowę antydatowano, to ciekawe, na trzydziestego pierwszego marca, aby nie widniał na niej, nie widniała na niej data prima aprilis, aby nie była podpisana pierwszego kwietnia. Jak to mocno w tradycję, w tradycję Europy weszło, zobaczcie. pierwszego kwietnia tysiąc siedemset osiemdziesiątego czwartego roku w Krakowie z inicjatywy Jana Śniadeckiego i Jana Jaśkiewicza wypuszczono balon na ogrzane powietrze w kształcie połączonych podstawami piramid, który wzniósł się na wysokość około cztery tysiące siedemset metrów i utrzymał się w powietrzu aż przez trzydzieści trzy minuty. To miało miejsce w tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku, pierwszego kwietnia.
Od pierwszego kwietnia, od, od pierwszego, pierwszego kwietnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku we Wrocławiu odkryto tak zwany grób, grób Skarb Zakrzewski. Jeżdżą mi samochody, przepraszam, w piaskowni we wrocławskiej dzielnicy Zakrzew, Zakrzów. W trakcie wydobywania piasku natrafiono na komorę grobową pochodzącą z czwartego wieku, z czwartego wieku naszej ery, a w niej obok zwłok kobiety i mężczyzny znalezione zostały przedmioty pochodzące z Cesarstwa Rzymskiego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, podczas debaty kandydatów ubiegających się o fotel prezydenta Stanów Zjednoczonych Ameryki doszło do słynnej wymiany zdań między startującymi w wyborach Albertem Einsteinem i Charlie Chaplinem. Einstein, Einstein, to, cytuję go, to co powiedział, to co podziwiam w pańskiej sztuce, to jej uniwersalność. Nie wypowiada pan e, jednego słowa, a cały świat pana rozumie. Na co Chaplin odpowiedział, to prawda, ale pańska sława jest jeszcze większa. Cały świat pana podziwia, choć nikt pana nie rozumie. Obaj kandydaci musieli zrezygnować z dalszego udziału w walce o fotel prezydencki. Konstytucja Stanów Zjednoczonych zabrania obejmowania funkcji prezydenta przez osoby urodzone poza granicami Stanów Zjednoczonych. pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku miała miejsce premiera francuskiego serialu animowanego Było sobie życie w reżyserii Alberta Barilier. Znacie tą bajeczkę na pewno i, i podziwiacie, ja ją uwielbiam. Najlepszego, bądźcie zdrowi, uśmiechajcie się często i niech moc będzie z wami i w ogóle dziękuję za, za udział w dzisiejszym programiku.